Też Cię bawią te chińskie suwiki z silnikami jeden i pół i półosiami z plasteliny? No mnie tak, więc sprowadź sobie z nami takiego prawdziwego suwa. Zaczynamy sobie od Dodge'a Durango w rocznikach od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli Polift z silnikiem trzy sześć V sześć Pentastar, fajny podgaz, o mocy dwustu dziewięćdziesięciu czterech koni. Taki niegroźnie uszkodzony egzemplarz z U S A sprowadzicie już od dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych pod dom. A jak Ci Dodge nie pasuje, to możesz sprowadzić sobie coś bardzo podobnego, czyli Jeepa Grand Cherokee, tą najnowszą generację, czyli W L, w rocznikach od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z tym samym silnikiem tak naprawdę, bo trzy sześć V sześć generujące moc dwustu dziewięćdziesięciu czterech koni. Taki samochód sprowadzisz już od stu tysięcy złotych za niegroźnie uszkodzony egzemplarz. I ostatnie auto wykorzystywane przez amerykańską policję, a nie jakieś tam Opel Insignia, czyli Ford Explorer z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, właściwie od dwa tysiące dwudziestego piątego roku z silnikiem dwa trzy generującym moc trzystu czterech koni i taki niegroźnie uszkodzony samochód sprowadzicie już od stu dwudziestu tysięcy złotych pod dom.